Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie losowali państwo na kole fortuny, a następnie będziemy rysowali z pamięci flagę tego kraju. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, a ja was zapraszam już do odcinka. Zostawcie łapkę do góry, jeżeli wam się spodoba, jeżeli wam się nie spodoba, zostawcie łapkę w dół. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, to polecam zasubskrybować kanał i wpaść w linki poniżej na Twittera na przykład. Dobrze, więc rozpocznijmy. O kurczę, coś tu mi się zrobiło. Dobra, to trzeba kliknąć jednak. Uroczyste. Dobrze, zakręćmy i będziemy losowali pierwsze państwo. Co to będzie? Będzie to Hiszpania. Dobrze, więc zaczynamy. Dobrze, a więc zacznijmy rysować. Mamy tutaj taki czarny długopis i linijkę, żeby w ogóle zacząć rysować cokolwiek. Mam nadzieję, że to dobrze widzicie. Chyba dobrze to ustawiłem. No to już zacznijmy rysować. Najpierw narysujemy sobie w ogóle prostokąt. O kurczę, to chyba coś słabo pisze ten. Dobrze, wezmę inny. Wezmę inny. Weźmy sobie ten. Ten, o taki, dobra. Narysujmy to, nie musi być jakoś ładnie, prawda? To musi być tylko tak, żeby pokazać, że umiemy narysować tą flagę. Przypominam, że robimy flagę Hiszpanii. Dobra, więc skoro już mamy prostokąt, to teraz wezmę sobie kolorki, które będą nam potrzebne, czyli żółty i czerwony. Żółty i czerwony, no to sobie wezmę tutaj pisaczki, tak? Weźmiemy sobie pisaczki. No niestety dosyć trudny będzie ten znaczek, ponieważ jest tam taki znaczek. Tu są na pewno takie dwa, takie ten. O, tak, w taki sposób. I tu jest jakiś znaczek. Tu na pewno jest coś takiego jak takie dwa jakby filary, ale jest coś takiego i tam są jakieś takie małe elementy, których zbytnio bym nie potrafił narysować, ale tu na pewno jest też jakieś plącze. Nie pamiętam, jak to narysować, ale to trudny znaczek, prawda? Nie pamiętam tego. I tutaj... Nie, to chyba jest w ogóle ten. Nie wiem, czy tu nie jest pomalowane na żółto. No cóż, tu bym pomalował po prostu to na żółto. Coś tu nie jest mało czerwonego, no to musi być ten. To musi być pomalowane pewnie tak. No, tak będzie pewnie. Kurczę, żebym ja czegoś takiego nie umiał zrobić. Pokoloruję to i się widzimy. Może i nie jest to dzieło sztuki, ale się starałem, tak? Dobrze, teraz zobaczymy prawdziwą flagę Hiszpanii. Zobaczymy, czy się jakoś bardzo dużo różni od tego. Za chwilę zobaczycie, jak wygląda prawdziwa i tam jest jeszcze korona nad tym, więc tu powinna być jeszcze korona. A w tych... A to są takie znaczki, tam jest na pewno lew, zamek chyba, jakieś paski. Generalnie ten znaczek źle odwzorowałem, ale kolory są git. Więc idźmy do kolejnego kraju.
Na swoje okno dachowe, żebyście widzieli to w miarę dobrze, bo już nie chcę po prostu ustawiać tego do nagrywania. Więc wezmę ten laptop, tutaj sobie zobaczyłem flagę Hiszpanii, jak wygląda, ale to już powiedzmy, że usunę i wylosujmy kolejne. Wznówmy i zakręć. Zobaczmy, co się nam wylosuje. Chyba średnio widzicie. A co mamy? Tak w sumie to nic nie mamy, więc musimy wznowić. Mieliśmy takie białe, dziwne. Zakręćmy. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Somalia. Dobrze, robimy. To akurat łatwa flaga. Pod spodem mamy naszą nieudaną flagę Hiszpanii, bo przez ten znaczek w sumie, ale oceniłbym ją, oceńmy jeszcze w ogóle, oceniłbym ją 6 na 10. Prawda, bo jest jednak, kolory są dobrze odwzorowane, prawda, tylko ten znaczek, a wiadomo, znaczki są trudne, tak. Dobrze, więc zróbmy. Akurat w fladze Somalii tutaj nie będzie żadnego problemu, bo to akurat jest bardzo łatwa flaga. I zróbmy tutaj, tu jest gwiazdka po środku. Wiem, że to nie jest idealna gwiazdka. I tam jest taki kolor, to nie jest taki typowo... To nie jest taki typowo niebieski, ale jest taki bardziej taki, bym powiedział. Więc pokolorowałbym to właśnie na taki kolor, więc widzimy się, jak już to pokoloruję. Pomińmy moje brzydkie pokolorowanie, ale po prostu mi się nie chce tego <laughs> robić. I zobaczę teraz, jak wygląda prawdziwa flaga Somalii. Nie no, powiem wam, że 10 na 10, bo odwzorowałem to dobrze, tylko po prostu brzydko to narysowałem. Ale wygląda dokładnie tak, jak myślałem, że wygląda, więc daję tutaj sobie 10 na 10. Wy też możecie mi przyznać ocenę w komentarzu. Zobaczcie teraz, jak wygląda prawdziwa flaga Somalii. No laptop ten nie wygra konkursu na najpiękniejszy pod względem czystości, ale wylosujmy, przynajmniej dobrze widzicie. Wznówmy, zakręćmy. Zobaczymy, co tu będzie. Uuu. No Malezja, powiem wam, że dosyć ciężkie będzie. Robimy. Okej. Pominijmy to, weźmy chodźmy na kolejną stronę, żebyście widzieli wszystko perfekcyjnie. I zacznijmy rysować naszą flagę Malezji. Tutaj zobaczmy, co tu powstanie nam. Dobra. Więc zróbmy, oczywiście, zacznijmy od prostokąta, bo flaga Malezji jest oczywiście prostokątna. Tu nam coś nie wyszło, no dobrze. Pomińmy to, tego nie ma, dobrze. I tutaj jest na pewno taki prostokącik, tylko nie wiem, jak on dokładnie wygląda. Powiedzmy, zróbmy, że tak mniej więcej wygląda. Dobra, mamy coś takiego. I tutaj jest na pewno księżyc. Tylko nie pamiętam, czy jest księżyc z gwiazdką. Właśnie nie pamiętam, czy tutaj... Na pewno ten księżyc jest chyba żółty. Chyba żółty, mówię. To jest moje zdanie, że ten księżyc jest żółty. Taki żółty, złocisty chyba. A tło tego prostokątu jest takie granatowe, więc ja sobie wezmę tutaj kolor granatowy. Gdzie on tutaj jest?
No powiedzmy, niech ten będzie taki. Więc pokoloruję, albo na razie nie koloruję, tylko zrobię coś innego, bo nie pamiętam, czy tu gwiazdka była. Więc zróbmy tak. Tych pasków jest chyba 7. I to się, pamiętam, że zaczyna się od białego. Raz, dwa, tu jest taki równy. 3, 4, 5, 6 i 7 to się kończy czerwonym paskiem. Coś w ten sposób. I gwiazdka chyba była, ale to nie była taka gwiazdka typowa, tylko było parę takich. Tak, coś takiego. Powiedzmy, że tutaj jest 9 tego. Tak mi się wydaje. Pamiętam, że coś było z dziewiątką może. Może tych pasków było 9. No nie wiem. Nie. I pokolorujmy to. Zobaczymy, jak wyjdzie. W ogóle jak zostawicie dużo łapek w górę i film zauważy, że wam się spodoba, to nagramy drugą część czegoś takiego. Więc jak wam się spodoba film, to druga część niewykluczone, że powstanie. Dobrze, powiedziałbym, że coś takiego, ale te paski coś mi nie pasują. One powinny być trochę bardziej inaczej. Wydaje mi się, że jest dobrze, ale powinny być inaczej te paski. Dobra, więc sprawdzamy. Malezja. U. No powiem wam, że tych pasków jest zupełnie inaczej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest 7 pasków. Ale zaczyna się paskiem czerwonym. Tu powinien być czerwony, a kończy się białym, więc tu pomieszałem. To jest takie bardziej słoneczko niż gwiazdka, ale jednak jest. Oceniłbym sobie tutaj tak 7 na 10 bym to zrobił sobie. Zobaczcie teraz, jak wygląda flaga Malezji prawdziwa. Dobrze, a więc wylosujmy sobie kolejny kraj. Mam nadzieję, że będzie łatwiejszy niż ten, co był teraz. I to już chyba jest ostatni kraj w ogóle. Mam nadzieję, że się nie powtórzy. U. Mongolia. No cóż, zaczynamy. Dobrze, chyba muszę przesunąć jednak kartkę, żeby to było dobrze. Oczywiście później to jakoś wykorzystamy te kartki. Nie myślcie sobie, że tak marnujemy byle jak. Przecież to z drewna jest. Dobrze, więc zróbmy. Zacznijmy od prostokątu, bo flaga Mongolii również jest prostokątem. Chyba tylko 3 flagi nie są prostokątem. W zasadzie kwadrat to też prostokąt, więc tylko jedna flaga nie jest prostokątem Nepalu. Dobrze, więc zróbmy sobie teraz, to należy podzielić na takie trzy równe części, więc policzmy sobie kratki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. No mogłoby być 12, no dobra. Podzielmy sobie tak umownie.
Dobra, ono nie jest równe, ale cóż. Bywa i tak, więc zróbmy sobie tutaj granatowy. Znalazłem na szczęście inny granatowy, bo to by była katorga. Granatowy, taki bardziej można nawet powiedzieć niebieski, powinien tutaj być, moim zdaniem. Po środku jest taki. I tutaj niestety znowu jest jakiś taki znaczek. Pamiętam, on był trochę w kształcie rakiety, pamiętam. To nie była rakieta, tylko to był pewnie jakiś symbol mongolski. Dobra, więc mamy tutaj coś takiego. Ten symbol jest po tej stronie, więc zróbmy. Nie myślcie sobie, że ja tak brzydko rysuję, mam piątkę z plastyki. Tylko chodzi o to, że robię to tak szybko, żeby to nie trwało, żeby nie trwało 35 minut. Dobra, i z drugiej strony też czerwony. Mam wrażenie, że pomyliłem trochę kolory, wygląda trochę jak flaga Rosji. Tak trochę, ale nie trochę. Jakby obrócić, to flaga Rosji, prawda? No i dobra. Pamiętam, że na pewno było coś takiego, że było tutaj prostokąt i tutaj prostokąt. Taki jakby prostokąt. I tutaj pewnie był jakiś trójkącik pewnie. Ale tutaj dobrze pamiętam, że tutaj był taki symbol chyba tego Imperium Mongolskiego, co kiedyś było. Wiecie, o co chodzi. I tutaj jakiś był pewnie ten... Tutaj był pewnie jakiś taki trójkąt. Dobra. I tutaj chyba było kółeczko. I to było żółte. Na 100% to było żółte. Na pewno źle to zrobiłem, ale może jest chociaż trochę podobne. I tło jest czerwone na 100%. Może zaraz to nabierze kształtów mongolskich, co? Pokoloruję to i się widzimy, jak pokoloruję. Dobrze, zobaczmy, jak wygląda prawdziwa flaga mongolska. No powiem wam, że ten, gdyby nie ten symbol, bo trochę inne kształty są. Tutaj powinien być jeszcze taki, jakby taki księżyc jeszcze. I tu prostokąt, są dwa księżyce. I tu powinien być jeszcze taki prostokącik mały. Dobrze, nic idealnie nie... Kurczę, nic idealnie wam tego nie opiszę, jak nie zobaczycie sami tej flagi. Dobrze, zakręćmy sobie ponownie. Mam nadzieję, że teraz będzie coś fajnego. Dobra. O kurczę, trochę się trzęsie mi ręka. Malezja, no to zakręcamy znowu. Nic nie ma, zakręcamy po raz kolejny. Zakręć. Hiszpania, kręcimy ponownie. Kurczę, długo teraz będziemy kręcili, co? Zobaczymy, co teraz będzie. Kręcimy ponownie. Weź wylosuj coś fajnego.
Naprawdę. No, <laughs> będziemy tu losowali długo. Chyba zaraz będzie trzeba jakieś koło fortuny zmienić, bo tu... Dobra, zmieniłem, idziemy, idę szukać nowego koła fortuny. Tu chyba mamy wszystkie flagi Europy. No, trudno. Mamy flagi Europy, więc postarajmy się. Zróbmy sobie ostatnią rundę europejską. Niestety to są same flagi Europy. Co tu nam się wylosuje? Rumunia. Robimy. A to bym ocenił 9 na 10, bo każdy się skapnie, o co chodzi. Dobrze, zróbmy tutaj, żeby kartek nie marnować. Dobra. Coś mi spadło. Co to spadło? Nieważne. Kurczę, dobrze, będzie was to rozpraszało trochę, więc zrobię gdzie indziej. Dobra, robimy. Flaga Rumunii. Mam nadzieję, że kolorów nie pomieszam, bo jeżeli nie pomieszam, to flaga jest naprawdę łatwa. I na pewno są trzy paski. Takie o. I począwszy jest chyba od... Zróbmy najpierw łatwe. Czyli żółty. Żółty jest po środku. Ale ten gruby weźmy. Żółty. Widzimy się, jak pokoloruję. Okej, udało mi się pokolorować. I granatowy. Czekajcie, granatowy wygląda lepszy. Ten o. On jest tu. Na 100%. To jest moja opinia, że granatowy jest tu. To jest podobne do flagi Czadu, mniej więcej takie same. Chyba kolory się trochę albo wymiary różnią. Tak. Dobra. Na pewno tak jest, bo mi się przypomniała flaga Mołdawii, że Mołdawii jest taka sama, tylko po środku jest taki orzełek chyba. Orzełek na pewno. Orzełek z jakimś symbolem. Nie pamiętam jaki, bo te symbole europejskie to mnie wykończą. O, już nabiera kształtu, to już wygląda jak Rumunia, prawda? Rumunia jak nic. Okej. Perfekto. Sprawdzamy, jak wygląda prawdziwa flaga Rumunii. Rumunia... Wygląda tak samo, więc daję sobie tutaj 10 na 10, bo jest perfekcyjnie odwzorowana. Idziemy. Pokażę wam. Dobrze, zdecydowałem, że zrobię jeszcze jedną ostatnią rundę. Zobaczymy, co tutaj będzie. O kurde, zakręć. Liechtenstein. Robimy. Zacznijmy od prostokąta. To będzie ostatni kraj na dzisiaj, a dosyć taki trudny, bo pamiętam, że jest symbol. Ale symbol nie jest aż taki trudny, jakby się mogło wydawać, że jest trudny. Więc cóż. Więc zróbmy. Taki dosyć duży mi wyszedł. O kurde, będzie ciężko kolorować to. No cóż. I trzeba przedzielić to najpierw na dwa. Tak. No, powiedzmy, że jest równo. I tutaj jest koronka.
I ta koronka jest taka, coś pamiętam, że coś takiego było jeszcze i zróbmy tutaj coś. Krzyż jest tu. Nie, powiedzmy, że jest krzyż. To jest dużo takich, o. No, wygląda to trochę jak jakiś grób. Dobra, powiedzmy, że to jest korona i po kolor, ona jest żółta. To jest żółta korona. Dobra. I tu jest czerwony. Czerwony. Pokoloruję i wam powiem ciekawostkę o tej fladze, bo nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś flaga Liechtensteinu nie miała tego symbolu tej koronki, była niebiesko, taka bardziej granatowo-czerwona, ale się okazało, że drugi kraj, Haiti, ma taką samą flagę, więc Haiti dodało taki prostokącik z jakąś taką rośliną dziwną, a Liechtenstein dodał koronę w prawym górnym rogu, dlatego są te flagi dosyć podobne, ale nie są takie proste. Są jakieś tam inne symbole jeszcze. Więc no, bo te kraje się jakoś tam coś tam zobaczono i jak zobaczono, że są takie same flagi, to postanowiono je zmienić, żeby się ludziom nie myliło. No, a z takich samych flagek, a jak są kraje dwa, które mają taką samą flagę, to jest jeszcze Indonezja i Monako mają taką samą, prawie taką samą, bo są chyba wymiary inne. I Rumunia i Czad też mają taką samą, więc to jest taka ciekawostka. Pokoloruję to i widzimy się za chwilę. Dobra, teraz sprawdzam, jak wygląda prawdziwa flaga Liechtensteinu. Liechtenstein. Ta korona na pewno jest inna i nie wiem, czy krzyż ma. Ma coś takiego w stylu krzyża. No dałbym tutaj takie 9 na 10, bo podobnie to zrobiłem, ale wiecie, trudno jest narysować taki symbol w pamięci. Dobra, więc zobaczcie, jak wygląda flaga Liechtensteinu. Liechtenstein, Rumunia. Teraz wam pokazuję, jak wyszło. Mongolia, Malezja, o to wyszło najgorzej chyba. Somalia i Hiszpania. Więc tak wyszły kraje z pamięci, rysowanie flag krajów z pamięci. Myślę, że nie najgorzej to wyszło, dosyć dobrze zapamiętałem te flagi, jak kiedyś na nie patrzyłem. Tylko trochę te, jakby były takie symbole, takie herby, czy cokolwiek to jest, to troszeczkę się pogubiłem. No cóż. Film powstał przy współpracy z starym zeszytem z biologii. Dziękuję. Całe szczęście już są wakacje, już nie muszę go używać do biologii. Widzimy się jutro o godzinie 16:00 w, mam nadzieję, tak samo wspaniałym filmie jak ten. Pa, pa!